Sponsorem programu jest Viaplay, platforma, na której obejrzysz wszystkie mecze Premier League.
Angielskie Espresso przedstawia Away End, casualową kolekcję nawiązującą do brytyjskiej kultury stadionowej. Sprawdź już teraz w naszym sklepie internetowym.
Siemano, witam Was w dylematach przed kolejką numer trzydzieści trzy. Celowo przywitałem się dzisiaj bez mówienia dzień dobry, bo nie mógłbym powiedzieć, że to jest dzień dobry, przynajmniej dla mnie bym musiał powiedzieć samo dzień, a brzmiałoby to co najmniej dziwnie. Dlaczego ten dzień nie jest dobry? No pewnie dlatego, że wczoraj był mecz piłki nożnej i nie chodzi o mecz w Lidze Mistrzów Arsenalu, tylko chodzi o ten mecz piłki nożnej, który był rozgrywany na Saint James's Park i tam jeden z piłkarzy, Jean-Philippe Mateta, zagrał pięćdziesiąt pięć minut. Przed, przed tą kolejką mówiłem, że Nketiah ma czerwoną kartkę i w pierwszym meczu przynajmniej Mateta ma pewne minuty, no to co? Wtedy zagrał czterdzieści pięć minut, więc generalnie Mateta w podwójnej kolejce numer trzydzieści dwa zagrał minut sto. E, także to było takie pełne spotkanie z doliczonymi dziesięcioma minutami. Totalny dramat, jeśli chodzi o w ogóle to, to Crystal Palace, bo e, Mateta dał, dał punktów dwa, Munoz dał minus jeden. To jest w ogóle niesamowita akcja, bo Crystal Palace w podwójnej kolejce numer trzydzieści dwa dopuściła rywali do siedemnastu setek, gdy przez wcześniejsze dziesięć, dziesięć kolejek dopuścili do czternastu. I, I generalnie przed tą kolejką numer trzydzieści dwa, gdybyśmy zobaczyli sobie na wszelkie staty defensywne w ostatnich dziesięciu kolejkach, to byli najlepszą defensywą w całej lidze. Co więcej, przez trzydzieści minut tej, tej podwójnej kolejki w meczu z City grali jak drużyna, która mogłaby ich pokonać cztery zero, a później ja nie mam pojęcia, co się stało. Jeśli wy macie pojęcie, co się stało z Crystal Palace, to dajcie mi znać. Ja wiem tyle. Jeśli lubicie moje, jeśli lubicie moje materiały, to zachęcam do zostawienia łapki w górę. Teraz lecą dylematy, czyli w czwartek o ósmej, w piątek o piętnastej będzie Formor Nocnamem. To jest niecodzienna pora, ale też jeszcze do potwierdzenia, bo być może któryś z nas będzie musiał zostać dłużej w pracy, w związku z tym pewnie też będzie to przeniesione dalej, ale wstępnie piątek piętnasta i deadline, deadline live o trzynastej trzydzieści w sobotę, więc pokażmy mój skład. E, tutaj myślę, że większość z Was zdobyła więcej punktów niż ja, jeśli ktoś zdobył mniej niż ja, dajcie znać. No, acz w sumie G W rank pięć, pięć milionów to bo jestem w połowie stawki, ja tu narzekam, się okazuje. Nie jest tak źle, przepraszam. Nie no, żartuję oczywiście, dramat absolutny. Jak już mówiłem, Mateta z Munozem zapomnieli, jak się gra w piłkę, Crystal Palace też zapomniał, jak się gra w, jak się gra w piłkę. Fart absolutny jest taki, że Isak też zapomniał, że Isak zdobył tylko jedenaście punktów, bo jakby on zdobył w tej kolejce dwadzieścia pięć to, czy trzydzieści, to, to też myślę, że e, nikt nie, nie mógłby być zdziwiony, więc generalnie ostatecznie na tym kapitanie byłem tylko e, dziewięć punktów do tyłu. Myślę, że do przyjęcia, szczególnie, szczególnie patrząc na to, że Newcastle zdobyło dziewięć trafień. Także o tej rundzie nie chcę mówić, może o przyszłej coś powiem więcej pozytywnego, choć też nie ma, nie ma jakichś, jakichś wielkich szaleństw, jeśli chodzi o ten kalendarz i tak dalej, więc po pierwsze zobaczmy sobie na, na to, kto ma podwójną kolejkę numer trzydzieści trzy. Arsenal, oni mają mecz Ipswich, Ipswich i Palace. Aston Villa ma Newcastle plus City, e, Crystal Palace ma Bournemouth plus Arsenal, a City, City ma Everton plus Aston Villa. Generalnie też celowo wrzuciłem tutaj grafik też na kolejne rundy, bo mimo tego, że te, ta podwójna kolejka numer trzydzieści trzy, tak gdy zobaczymy tylko na nią, nie wygląda jakoś okazale, no to jeśli ktoś gra free hita w kolejce numer trzydzieści cztery, to tak naprawdę wszystkie te, te drużyny mają dobre całkiem spotkanie w kolejce numer trzydzieści pięć. Wszystkie to są mecze domowe, a w kolejce numer trzydzieści sześć Aston Villa, Crystal Palace oraz City mają szansę na podwójną kolejkę, ale o tym dowiemy się dopiero przed kolejką numer, numer trzydzieści pięć, więc, więc tak naprawdę w, to bierzemy w ciemno, jeśli chodzi o tych zawodników, ale generalnie tak czy siak po prostu będziemy wchodzić w tych graczy i wypada po prostu przeanalizować te najlepsze opcje, jeśli chodzi o te drużyny. Zaczniemy sobie od defensywy. Jeśli chodzi o defensywę, to w sumie tutaj z każdych tych drużyn wybrałem jakąś opcję, jakieś opcje. Z Aston Villa mamy Digna, Konse plus Casha. Wszyscy są bardzo tani, bo kosztują tam cztery i pół czy trzy, czy cztery cztery. Jeśli chodzi o minuty, to wydaje się, że najpewniejszy jest Konsa, bo jeśli zobaczymy sobie na wszelkie rozgrywki ostatnio, to on tylko raz zagrał czterdzieści pięć minut i to było to spotkanie z Forest, gdzie zmienili prawie wszystkich, a on i tak, on, on i tak wtedy wszedł w, wszedł w przerwie. No, a, no i poza tym zawsze, zawsze grał po dziewięćdziesiąt minut, jeśli chodzi o ostatnie sześć spotkań. E, przy Digniu mieliśmy dwa mecze akurat w Premier League, gdy zagrał po zero, poza tym te minuty były ok. Jeśli chodzi o Casha, to te minuty też były całkiem w porządku, tylko to spotkanie z Forest, gdzie usiedli prawie wszyscy, e, zagrał na zero. W Lidze Mistrzów e, w tym pierwszym spotkaniu zagrał czterdzieści sześć minut, ale wtedy miał też kartkę, więc te minuty były całkiem ok, więc generalnie jeśli, jeśli chodzi o Aston Villa, mi się wydaje, że nie ma jakichś wielkich argumentów, żeby wziąć kogoś innego niż Konsę, bo tak naprawdę i Digne, i Cash robią podobne statystyki, jeśli chodzi o ofensywę, a tutaj te szanse jednak na, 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 na minuty są większe dla Konsy, więc tutaj ewentualnie brałbym Konsę, ale też rozsądność tego ruchu podważam, na przykład jeśli, jeśli na przykład ktoś miałby wziąć Konsę za Burna za minus cztery. Jeśli chodzi, jeśli chodzi o Arsenal, tutaj mamy przede wszystkim najlepszą defensywę z tych wszystkich, które, które mamy na planszy, bo to jest w całym sezonie jedna z trzech najlepszych defensyw razem z, razem z Forest i Liverpoolem. Pewnie w części, w części statystyk są po prostu najlepsi. Co na plus, no to nie mają już Pucharu Anglii, ale grają jeszcze w Lidze Mistrzów, więc, więc to, to jest, to, to jest warto notowania. Jednak wydaje się, że po pierwsze Saliba jest pewny składu cały czas, bo on, jeśli chodzi o wszystkie ostatnie pięć spotkań, grał po dziewięćdziesiąt minut. Jeśli chodzi o Kiwiora, on też tak naprawdę w tym pierwszym, pier-, pierwszym meczu w kolejce numer trzydzieści, gdzie zabrakło Gabriela, grał siedemdziesiąt pięć, no ale on po prostu wtedy wchodził z tego Gabriela i później to spotkanie dołączył. W każdym kolejnym meczu grał pełne dziewięćdziesiąt minut, Kiwior gra dobrze, więc wydaje się, że mamy całkiem ciekawą opcję w fantasy za cztery osiem. Jeśli chodzi o Timbera, to ten e, teoretycznie ostatnio dawał najwięcej punktów z tej, z tej całej trójki na, na mecz, bo dawał cztery osiemdziesiąt trzy punkty, ale tutaj te minuty nie są tak pewne, bo gdy zobaczymy sobie na ostatnie dwie kolejki Premier League, to miał trzydzieści i dwadzieścia dwie minuty, więc jest szansa, że sobie usiądzie. Więc jeśli chodzi o Arsenal, mamy dwie ciekawe opcje, czyli Saliba i Kiwior. Saliba oczywiście jest pewniejszy, ale wydaje się, że minuty Kiwiora też powinny być w porządku, więc myślę, że będzie dużo transferów Kiwiego w tej kolejce i ja też może na to się załapię. Jeśli chodzi o City, tutaj mamy Guardiola, Diasa i Rico Lewisa. No Rico Lewis to totalnie jest opcją po prostu, która kosztuje cztery trzy. Jeśli ktoś nie ma kasy, to może bym w niego poszedł, ale nie wiem, czy on będzie miał pewny skład, gdy zobaczymy sobie na, na ostatnie sześć spotkań w lidze, to grał średnio po czterdzieści pięć minut. W sumie tylko w kolejce numer trzydzieści dwa zagrał dziewięćdziesiąt, a wcześniej te minuty były słabe, więc niekoniecznie bym go polecał, ale poleciłbym bym Guardiola i Diasa. Gvardiol i Dias mają w sumie takie same e, argumenty. Pewny skład, całkiem niezła defensywa ostatnio i jeśli chodzi o, o zagrożenie z przodu, nie za dużo, szczególnie jeśli chodzi o ostatnie spotkania, bo wiadomo, że Gvardiol historycznie dawał nam dużo, ale ostatecznie gra, os, os, ostatnio gra na środku obrony i tych liczb praktycznie nie ma, jeśli chodzi o Gvardiola. Szkoda, że nie gra na, na tej lewej flance, ale tam, tam, gra, tam gra ostatnio O'Reilly. Zapytacie, czemu nie ma go na planszy? No dlatego, że w grze akurat jest pomocnikiem, a szkoda, bo jeśli byłby obrońcą, byłby, byłby na pewno całkiem ciekawą opcją. No dalej mamy, jeśli, jeśli chodzi o Palace, Munoza. No jeśli ktoś ma Munoza, no to go nie sprzeda przed tą kolejką. To był wciąż zawodnik, który grał, grał w świetnej defensywie, jak mówiłem na początku, najlepszej defensywie ostatnich dziesięciu kolejek przed tą D G W. No i poza tym, jeśli jego punkty z przodu wciąż są możliwe, w tym meczu pierwszym D G W mógł mieć asystę, ale tam Sar, Eze, przepraszam, minimalnie spalił i ostatecznie V A R anulował tę, tę bramkę, więc Munoz jest jaki jest, jaki je, jest jaki jest, ale jest, więc ma to D G W, więc raczej nikt go nie będzie sprzedawać. Więc jeśli chodzi o ranking, ranking obrońców, moim zdaniem na pierwszym miejscu Saliba, na drugim Gvardiol, na trzecim Kiwior, na czwartym Konsa, na piątym, na piątym Munoz. Pewnie też będą pytania, czy warto sprzedać tego Berna na przykład, czy Livramento, by wziąć Konsa, Konsę, Digna czy Kiwiora, więc ja, ja, ja przy okazji przelecę w sumie, którą z opcji uważam za lepszą i kiedy, kiedy te, ten scenariusz może nam się potencjalnie opłacić. Więc jeśli, jeśli chodzi o darmowy transfer, myślę, że sprzedaż Berna nam się broni, bo jeśli ktoś gra free hita w kolejce numer trzydzieści cztery, to oni tak naprawdę, Newcastle do końca sezonu ma słaby kalendarz pod kątem, pod kątem czystych kont, więc tych czystych kont może nie być za dużo. Także ten, za, za free transfer na pewno jestem za. Kogo bym wziął? Wydaje mi się, że mimo wszystko wziąłbym Kiwiora, ponieważ gra w lepszej, w lepszej defensywie i ma lepsze spotkania w tej, też w tej kolejce. Oni mają w podwójnej kolejce spotkania z Crystal Palace oraz Ipswich i w obydwu, w obydwu dwóch, w obydwu tych meczach myślę, że czyste konto jest w zasięgu, jeśli chodzi o Arsenal, więc to by był argument, żeby wziął, wziąć jednak Kiwiora niż Konsę. Konsa i Aston Villa w całym sezonie mają chyba bodajże tylko cztery czyste konta, więc te szanse są mniejsze. Co na plus, jeśli chodzi o Konsę, to to, że mogą mieć podwójną kolejkę numer trzydzieści sześć. Ale znowu, to będą dość ciężkie spotkania, bo będą to Bournemouth i Tottenham potencjalnie, więc mimo wszystko tutaj dałbym punkt dla Kiwiora, jeśli chodzi o transfer darmowy. Jeśli chodzi o transfer za minus cztery, Nie wiem, czy jest sens, choć z drugiej strony znowu dochodzimy do takiego momentu, że ten Burn nam się dalej już później nie przyda, ale z drugiej strony czy Kiwior nam się jakoś turbo przyda? Oni w G W trzydzieści pięć mają Bournemouth, później mają Liverpool, później mają Newcastle i dopiero w kolejce numer trzydzieści osiem mają dobre spotkanie, więc też te transfery w obronie za minusy nie wyglądają jak najlepsze możliwe opcje, opcje, które możemy dokonać. Zatem to tyle, jeśli chodzi o defensywę i przechodzimy sobie do formacji przednich. W sumie połączyłem sobie atak i pomoc razem, jeśli chodzi o te plansze, bo w sumie wśród napastników to tam jest taka, taka mielizna, że bez sensu było robić osobną planszę. Także jeśli chodzi o Aston Villa, ich opcje ofensywne, to myślę, że tak już bez przedstawiania postaci najlepszą jest Rogers, bo gdy zobaczymy sobie na wszelkie kolorki i tak dalej, no to yy, statystyki w lidze. Grał najwięcej minut z tej całej czwórki, które mamy na planszy, czyli Rogers, Rashford, Watkins plus Asensio. Robił najwięcej punktów i miał najwyższe expected goals involvement. Jeśli chodzi o bilans też, też z pucharami, no to też miał naj, najwięcej punktów w Kanadyjce i miał najlepsze minuty, więc sugerując się tym, że jest najtańszy, myślę, że nikt nie będzie wymyślał koło, koło na nowo i jeśli chce najlepszą opcję z Aston Villa, to weźmie Rogersa, bo jest w cudownej formie i naprawdę przez cały sezon tak naprawdę się to sprawdza, że jest super opcją, a też w Premier League daje punkty. Jeśli chodzi o drugą opcję, nie wiem, czy bym nie poszedł w Rashforda. Gdy zobac-, gdy zobac-, gdy zobaczymy sobie na minuty i jego porównanie z Watkinsem, Rashford grał oczywiście tych minut więcej, bo jeśli chodzi o ostatnie sześć spotkań, e, Watkins grał dwadzieścia pięć minut około, zaś w przypadku Rashforda mieliśmy sześćdziesiąt sześć. Też Rashford zdobył trzy gole plus asystę, gdy Watkins miał tylko jedną bramkę. E, zaś jeśli chodzi o oczekiwane go-, gole plus asysty, Rashford też wypadał lepiej. No i też argument za Rashfordem mamy taki, że powinien teraz wykonywać rzuty karne. Asensio ostatnio zrobił totalny show, nie wykorzystał, nie wykorzystał dwóch jedenastek, więc po prostu wydaje się, że teraz ta droga, jeśli, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o karne, zostanie przeniesiona dla Rashforda i mam nadzieję, że będzie trafiał, bo mam go w składzie. Jeśli chodzi o minuty tych wszystkich pozostałych opcji niż Rogers, jeśli chodzi o Aston Villa, myślę, że jeśli w tej, w tych, w tej D G W zagrają załóżmy sto dwadzieścia sto trzydzieści, to będziemy totalnie happy, ale myślę, że bardziej bym wcelował jednak w takie dziewięćdziesiąt sto. Jeśli chodzi o Arsenal, tutaj mamy teoretycznie najlepszą opcję w postaci Bukayo Saki, tylko że Bukayo Saka, jeśli chodzi o spotkania w lidze, nie, tak naprawdę nie, nie zagrał jeszcze więcej niż czterdzieści pięć minut. Te, te minuty wciąż, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o tego zawodnika, są budowane. Wczoraj zmarnował karnego, nie sądzę, że straci te jedenastki, no ale tym bardziej, że, że później zrehabilitował się i trafił do sieci, ale nie wiem, czy przez te minuty będę chętny, żeby dać mu opaskę. Niemniej, jego staty, jeśli chodzi o expected goals involvement na mecz, są świetne. I to jest poza Marmouszem i Sarem trzeci zawodnik w klasyfikacji, które te, te, które te liczby miał na naprawdę wysokim poziomie. Co do innych opcji, jeśli, jeśli chodzi o Arsenal, Merino też ma bardzo dobre minuty, Martinelli też ma bardzo dobre minuty. Obydwaj w sumie zdobywają gole i asysty, ale Merino wypada w tym lepiej, bo jeśli chodzi o, jeśli chodzi o ostatnie pięć spotkań Arsenalu, to miał dwa gole plus asysta. Te minuty są bardzo ok.
E, może liczby nie są najlepsze, ale boiskowo widzimy, jak gra Merino. Merino tak naprawdę w, ka w każdym meczu pokazuje, jak słabo wypadał jednak Kai Havertz, jednak jak dobrze mógł wypadać inny zawodnik. Także Mikel Merino moim zdaniem jest opcją numer dwa, jeśli chodzi o atak Arsenalu. Ten Saka, kurczę, jest drogi, jest drogi, ale znowu kupujemy sobie jakiś potencjał i wiarę, że może w końcu odpali, ale niektórzy już wierzą od kolejki numer trzydzieści czy trzydzieści jeden. Ja wierzę od kolejki numer trzydzieści dwa, więc te, ta wiara u mnie jest krótsza, no ale niemniej na razie jeśli chodzi o Sakę mamy spory zawód. Co do City, tutaj mamy najpewniejszą opcję w postaci Marmousza i Marmoush w ogóle jest jedynym napastnikiem, który ma podwójną kolejkę i którym powiedział: o, fajnie, fajnie, że jesteś gościu. E, także Marmoush i ma minuty, raczej powinien zagrać dwa razy w pierwszej jedenastce. Oczywiście to jest Pep Guardiola i może się wszystko wydarzyć, ale zakładamy, że jego skład jest stosunkowo pewny. E, jeśli chodzi o ostatnie sześć spotkań w lidze, dało, dawał pięć i pół punkta na mecz i pozostałe liczby były ok. Ciekawą opcją może być też De Bruyne, bo De Bruyne pojawił się ostatnio jak Filip z Konopi trochę w, tych, w, tym, w tym ostatnim spotkaniu ligi, z Crystal Palace, gdzie nagle od tej trzydziestej minuty włączył się Kevin De Bruyne jak za dawnych lat. Zdobył gola, zdobył asystę, dzielił i rządził na boisku i przy tym jak mamy e, niewielką liczbę tych takich dobrych opcji na podwójną kolejkę numer trzydzieści trzy, ja się absolutnie nie dziwię, że ludzie w Kevina De Bruyne chcą wchodzić. Z drugiej strony nie wiemy, czy to będzie krótkoterminowa, czy długoterminowa opcja, bo ciężko ocenić tego minuty. Tak naprawdę, jeśli chodzi o ostatnie trzy, trzy spotkania ligowe, miał zero, dziewięćdziesiąt i osiemdziesiąt siedem, więc teoretycznie nie wygląda to źle, bo jeśli nie gra, to nie wchodzi w ogóle. Ale z drugiej strony po prostu Kevin De Bruyne, jeśli chodzi o cały ten sezon, nie miał tak dobrych momentów jeszcze i nie wiadomo, czy możemy uwierzyć, że, że będzie z nim lepiej. Wprawdzie ten mecz z Crystal Palace był naprawdę obiecujący, ale ja nie wiem, co się stało z tymi Palace. No, jak już powtórzę chyba trzeci raz w tym odcinku, nie mam pojęcia, co oni zrobili od tej trzydziestej minuty w meczu z City, gdy nagle z totalnie cudownej drużyny stali się drużyną na, na poziomie Southampton albo gorzej. Więc y, po prostu nie wiem, czy tym meczem z Crystal Palace aż tak możemy się sugerować, ale też przy tym, jaka jest posłucha w opcjach, nie dziwi mnie absolutnie, że ludzie kupują Kevina De Bruyne. Na przykład jeśli miałbym Fodena, chyba wziąłbym tego Kevina De Bruyne, bo tutaj nie ma ani minut, ani, ani formy, ani tak naprawdę niczego, punktów, bo Foden chyba w ostatnich piętnastu czy szesnastu meczach nie zdobył gola w ogóle i chyba zapisał jedną asystę. Nie pamiętam, ile było to dokładnie spotkań, ale mniej więcej coś w tym stylu. Co do Savinho, tutaj te minuty też ostatnio były bardzo słabe, bo dwa spotkania w lidze ostatnio to zero i dziewięć minut, więc wydaje się, że też ten ostatnio pomysł z graniem McAtee'm plus De Bruyne wypalił, także nie byłbym przekonany, czy te minuty Savinho będą wysokie, niemniej może w jednym meczu wyjdzie w pierwszej jedenastce, ale generalnie gdybym na przykład miał takiego Savinho, to bym wymienił go na Rogersa, szczerze powiedziawszy. Co do Palace, yy, Nie wiem, czy chcę jeszcze cokolwiek powiedzieć o tej drużynie. Minuty Matety są bardzo wątpliwe, jeśli chodzi o ostatnie, ostatnie pięć spotkań. Grał maksymalnie siedemdziesiąt minut raz, poza tym trzykrotnie nie przekraczał bariery sześćdziesięciu minut. Czy bym go kupił w tym momencie? Chyba nie. Czy bym go sprzedał? No zostawię go już. No, myślę, że nie ma sensu teraz wziąć kogoś z pojedynczą kolejką, gdy Mateta ma dwie, a nuż coś się przestawi w końcu w tym, w tym, w tym w głowie zawodników Palace. Eze, myślę, że karnych nie będzie wykonywał. W ogóle, że Eze wykonuje karne, to też było kolejne zdziwienie. Byłem przekonany, że Mateta podejdzie do tej jedenastki, no ale ostatecznie Eze po co nie trafił. Sarr, generalnie te jego liczby ostatnio i punkty były w porządku, minuty też są ok, więc wydaje mi się, żebym po prostu nie sprzedawał tych zawodników jak Eze, Sarr i Mateta, jeśli są, jeśli są, to już są, ale z drugiej strony, gdy ktoś ma na przykład podwojenie ataku Palace, e, ogólnie potrojenie, potrojenie, potrojenie całej drużyny, czyli na przykład ma Munoza, Sara lub e, Eze i Matetę, to nie wiem, czy na przykład taki, jak, ja miał takiego Sara, który boiskowo nie wyglądał dobrze, bo chociaż Eze, bo chociaż Eze boiskowo wyglądał git, no to taki Sar boiskowo było średniawo, to nie wiem, czy, czy po prostu nie wezmę sobie Rogersa, także będę o tym myślał. Także podsumowując sobie opcje z y, ataku i pomocy. E, także jeśli chodzi o pomocników, moim pomocnikiem numer jeden jest Rogers, na drugim miejscu mam Sakę, na trzecim miejscu De Bruyne, czwarty Rashford, piąty Eze lub Merino, w sumie jest to bardzo blisko. Jeśli chodzi o napad, pierwszy Marmoush, na drugim miejscu nie mam pojęcia. E, teoretycznie chyba Mateta, bo wciąż chyba ma pewniejsze minuty niż Watkins, ale i Mateta, i Watkins nie są zawodnikami, którym, który, którym bym kupił na przykład za minus cztery sprzedając Isaka. Więc e, to by było na tyle, jeśli chodzi o te staty. Ewentualnie teraz mogę zrobić jeszcze porównanie Saki i De Bruyne i, i kogo ewentualnie bym wziął, jeśli chodzi o dwóch tych zawodników. Jeśli chodzi o dwóch tych graczy, to jest to bardzo bliskie, bo wydaje mi się, że i Saka i, i, i Kevin De Bruyne mogą ostatecznie skończyć z podobną liczbą minut. Jeśli chodzi o cały sezon, dużo lepszym zawodnikiem był Saka i w przypadku De Bruyne tak naprawdę musimy się, się sugerować tym, że na to dziwny Palace, niecodzienne Palace nagle stał się panem piłkarzem. Więc wydaje mi się, że generalnie lepszą opcją będzie Bukayo Saka, jeśli, jeśli ktoś myśli o transferze na przykład za Cole'a Palmera, bo myślę, że, Cole, że trzymanie Cole'a Palmera też nie ma już absolutnie żadnego sensu. On ostatnią, ostatnią bramkę też chyba zdobył w kolejce dwadzieścia czy dwadzieścia jeden, absolutny dramat. Te minuty tylko się mnożą i mnożą, jeśli, jeśli chodzi o, o te minuty bez zdobycia gola, więc mimo wszystko wziąłbym Sakę. De Bruyne może być git opcją, ja pamiętam przecież tą podwójną kolejkę kiedyś, gdy w G W trzydzieści siedem przeciwko Wilkom zdobył cztery gole i, i ostatecznie D G W trzydzieści siedem to było cztery czy, czy pięć lat temu, skończył z trzydziestoma punktami, ale myślę, że to już chyba nie jest Kevin De, Kevin De Bruyne, ale ja widzę argumenty, że po prostu jeśli ktoś ma możliwość, to można go pchać. Na przykład ktoś miał Isaka i Palmera, no to wolałbym mieć chyba De Bruyne niż Palmera. Jeśli chodzi zaś, zaś o ten dylemat w ataku, czyli Mateta kontra Watkins, to znowu mamy duży problem, ale chyba jednak minimalny plusik dałbym dla Matety, w związku z tym, że mimo wszystko powinien mieć chyba pewniejsze minuty. W sensie e, wciąż jest szansa, że i Watkins, i Rashford będą grali w pierwszej jedenastce Jednak wydaje mi się, że to Rashford aktualnie jest pierwszym napastnikiem, co też wskazuje na to, e, jakie minuty os-, ostatnio mieli. To jest bardzo dziwne, czemu, czemu ten Watkins nie gra, ale po prostu nie gra, więc tak już jest. Myślę, że, myślę, że i tak czy siak w jednym z meczów powinien wyjść, przynajmniej w pierwszej jedenastce. I to może być i tak w sumie argument, który przeważy te min-, te minuty, e, na, na korzyść Watkinsa, a nie Matety, bo Mateta mimo tego, że dwa razy prawdopodobnie wyjdzie w pierwszej jedenastce, to co z tego, jeśli zagra na przykład dwa razy po pięćdziesiąt pięć. Więc tu i tu mamy dramat. Jeśli miałbym brać teraz napastnika, to chyba, prze-, chyba przez to, co się wszystko ostatnio działo, wziąłbym może i Watkinsa, bo, e, Mateta i ta jego relacja, relacja z Glasnerem po prostu wygląda dziwnie. Stracił karne, e, baza w przerwie, później baza w pięćdziesiątej piątej. Coś mi tu śmierdzi w ogóle, jeśli chodzi o ten cały temat, więc mm, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o, o napastników i tak dalej, będę jeszcze to analizował z, z, z Adamem, więc serde-, serdecznie zapraszam. Na ten moment wydaje się, że są to, e, no, mega trudne dylematy, tak, e, powtarzając to masło maślane, które często powtarzam. Także, e, teraz idziemy do free hita. Jeśli chodzi o free hita, to na free hicie dałem Watkinsa, nie Matetę. I generalnie ten skład taki szablonowy wydaje się, czyli Raya na budzie, później Saliba, Gvardiol z Munozem. E, jeśli chodzi o pomoc, Rashford, De Bruyne, Rogers, Salah, Isak, e, Salah, Saka i w ataku Marmoush i Watkins. Czy bym był zadowolony z takiego free hita? Absolutnie nie, ale też bazując na, na tych wszystkich wypowiedziach, które mówiłem przed chwilą, to by był chyba najlepszy skład i taki po prostu najbardziej popularny, ewentualnie M-, Mateta za Watkinsa, ale to jest bardzo bliski wybór, jak już, jak już też mówiłem. Więc przechodzimy teraz do kapitana, bo to też będzie bardzo ważny temat, jeśli chodzi o tą podwójną kolejkę, bo też nie mamy jakichś wielu cudownych opcji. Generalnie na planszy wyraziłem Marmousha, Bukayo Saka i Rogersa, e, czyli teoretycznie trzy najpewniejsze opcje, jeśli chodzi o trzy najlepsze drużyny pod względem tej podwójnej kolejki. E, w przypadku City nie wybrałem De Bruyne, ponieważ nie, nie wiadomo, co z tymi jego minutami będzie w tych dwóch meczach, więc wydaje mi się, wydaje mi się, że pewniejszy będzie jednak mimo, mimo wszystko Marmoush. Także e, co do statystyk tych zawodników, generalnie szału nie ma, to o tym trzeba od razu powiedzieć, bo jeśli chodzi o ostatnie pięć meczów, Marmoush, Marmoush wprawdzie miał trzy gole plus asysta, asysta, ale to były stosunkowo łatwe spotkania. Jeśli chodzi o Sakę, mieliśmy tylko gola, ale te minuty były bardzo niskie, jeśli chodzi o Sakę, praktycznie żadne, on gdzieś tam ukulał pewnie koło, koło setki minut. W przypadku Rogersa były i minuty, i zwroty, bo na ostatnie pięć meczów miał dwa gole i trzy asysty i on zdobył najwięcej punktów, jeśli chodzi o całą tą stawkę. Więc jeśli chodzi o ostatnią formę, taką pewność generalną, to tutaj, tutaj mamy punkt dla Rogersa. Jeśli chodzi o statystyki tak zwane miękkie, czyli strzały plus kluczowe podania, e, brylował Marmoush. Tutaj trzeba powiedzieć, że on miał osiemnaście uderzeń w ostatnich pięciu meczach, wykreował cztery okazje, ale już jeśli chodzi o setki, e, bardzo dobrze wypada Rogers, bo Rogers mimo tego, że e, gdzieś tam za dużo tych prób nie oddawał, to na pięć strzałów trzy, e, trzy to były setki, a na siedem wykreowanych okazji mieliśmy cztery e, duże okazje. Więc po prostu tutaj po stronie, po stronie Rogersa mieliśmy bardzo dużo konkretów i znowu mamy taki mały punkcik, że, punkcik, punkcik, że Rogers może być jednak fajną opcją. Kolejny punkt mamy znowu po, po stronie Rogersa, bo jeśli chodzi o formę drużyny, To w ostatnich pięciu meczach najwięcej goli i w sumie zdobyła Aston Villa, bo zdobyła dziesięć, dziewięć zdobyło, zdobyło City, ale warto pamiętać, że na, to pięć trafień było na tym dziwnym Palace i generalnie tam e, chyba dziesięć dużych okazji mia-, miała, miała, miała ta drużyna właśnie w tym meczu. E, sam Marmoush miał trzy, więc zakładając te ostatnie pięć meczów i cztery setki Marmousha, no to trzy były przeciwko Palace. Także to, to spotkanie z Palace sporo wy-, wypacza w ogóle, jeśli, jeśli chodzi nam o obraz Manchesteru City. No ale na to Palace, jeśli założymy, że to Palace będzie grało dalej tak słabo, na to Palace w tej kolejce będzie grał Arsenal. I Arsenal oprócz tego meczu z Palace ma, ma też, ma też spotkanie z Ipswich, więc gdy zobaczymy sobie na formę defensywną rywali, no to tutaj mamy potężne punkty dla, dla Bukayo Saki, ponieważ rywale Marmousha w ostatnich pięciu meczach stracili łącznie dziesięć goli, rywale Rogersa dziewięć, a rywale Saki dwadzieścia dwa trafienia. Więc tutaj mamy spore punkty, jeśli chodzi o Bukayo Saka i nie wiem, czy to nie daje mu takiego pole position, jeśli, pole position, jeśli chodzi o opaski w tym momencie, bo tymi liczbami wcześniej, jeśli chodzi o Sakę, nie ma co się sugerować, bo wiadomo, że wraca po kontuzji. W, li-, w Lidze Mistrzów zdobył gola, w Lidze już zdobył gola. Wydaje mi się, że, że jest szansa, że dwa razy wybiegnie w pierwszej jedenastce na te dwa spotkania. Może zagra na przykład dwa razy po siedemdziesiąt minut. Rywali ma fatalnych, Arsenal jest w bardzo dobrej formie. Jeśli chodzi o szansę na gola, ma najwyższe w tej kolejce. Przewidywane punkty wyższe od niego, od niego ma Marmoush, więc nie wiem, czy w tym momencie kurs na Sakę na kapitanie nie będzie najlepszy. Czy na tripla? To jest zupełnie inna kwestia. Ja szczerze powiedziawszy nie czuję żadnego z tych, z tych zawodników, żeby dać e, tripla, więc ja osobiście będę, będę grał tripla w kolejce, w kolejce do, numer trzydzieści sześć dopiero. Liczę, że ta podwójna kolejka numer trzydzieści sześć będzie. Jeśli chodzi o opcje w, w, w te potencjalne na podwójną kolejkę numer trzydzieści sześć, o nich mówiłem w poprzednim odcinku, że tam jest szansa, że e, załóżmy albo Wood, albo Marmoush będą mieli całkiem ciekawą podwójną kolejkę. E, więc e, w związku z tym ja sobie tego tripla zostawiam i odpalę tego bench boosta w tej kolejce. Więc podsumowując sobie wybory kapitańskie, e, wydaje mi się, że uszeregowałbym, uszeregowałbym to tak: Saka, Rogers, Marmoush, ale żaden mnie tak turbo, turbo nie przekonuje. E, choć wydaje mi się, że najbardziej popularną chyba opcją będzie mimo wszystko Bukayo Saka ze względu na po prostu na swój status i to, że generalnie po prostu jest najlepszym zawodnikiem. Po prostu, po prostu, po prostu. Teraz przechodzimy do mojego składu, który jest prosty i który jest aż za prosty i jest przede wszystkim za słaby, bo gdy zobaczymy sobie na moją ekipę, to ja planuję w tej kolejce zagrać bench boosta, a nawet w pierwszej jedenastce mam trzech zawodników, którzy mają pojedy-, którzy mają pojedynczą kolejkę, a ta ławka też nie wygląda najlepiej. Więc generalnie jeśli chodzi o transfery, o których myślę, to na pewno Kiwior wejdzie do składu. Kiwiora wezmę za Dana Burna.
Czyli tutaj, tutaj będzie Kiwior na miejscu Burna, wtedy na ławce będzie Livramento, Williams, Isak nadal nie wygląda to najlepiej. No i właściwie nie wiem, co, czy jeszcze jakiś transfer wykonam. Chętnie wziąłbym Rogersa. Bardzo chętnie wziąłbym Rogersa, ale mi się wydaje, że wymiana za Mbeumo nie ma sensu, więc, bo Mbeumo generalnie później będzie lepszym zawodnikiem, więc jeśli wezmę Rogersa, to wezmę za Sara. Po prostu wezmę za Sara. Myślę, że potrojenie Palace przy tym, co zagrali w tej D G W trzydzieści dwa, nie jest już must have, na bank nie jest must have, więc jest szansa, że po prostu dwa transfery, które wykonam, bo mam dwa transfery, to będzie za Burna wleci Kiwior i za Sara będzie, będzie Rashford i tyle. Alternatywnie mogę za, za Sara wziąć na przykład Merino plus za Burna Konsę, więc po prostu na tej orbicie będę się prawdopodobnie obracał. Co do wymiany Isaka, nie wiem, czy po prostu jest tutaj jakaś wielka górnolotna misja, żeby wziąć na przykład Watkinsa, gdzie nie mamy karnych, gdzie nie mamy minut pewnych tak naprawdę, jeśli, jeśli chodzi o tego zawodnika, więc jeśli mam już Rashforda, to, to wolę podwoić z Rogersem chyba niż z Watkinsem, a Isak do końca sezonu powinien być lepszą opcją niż Watkins, więc to tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Dziękuję Wam bardzo za, za to, że jesteście. Jeśli lubicie moje materiały, zachęcam oczywiście do zostawienia łapki w górę i zapraszam Was na kolejne materiały, czyli jutro o piętnastej, prawdopodobnie o piętnastej, jeśli coś się zmieni, to dam znać, e, Form or Not z Adamem i w sobotę Dead Live o trzynastej trzydzieści, może odpalę wcześniej, bo wiadomo, będzie trochę więcej czasu, więc trzymajcie się serdecznie. Jeśli lubicie moje materiały, zachęcam do zostawienia łapki w górę. Trzymajcie się i miłego.